Okej, czas pożegnać domek i udaję się na dalszy kierunek, czyli dzisiaj jest to Ao Nang. Za chwileczkę podjedzie po mnie minivan i tam kolejne przygody. Także idę się wymeldować i do zobaczenia. Ostatni rzut oka tutaj na okolice. Piękne góry, ławeczki, stoliczki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tutaj spędziłem czas. O, jeszcze mi pani tutaj przynosi banana. Dziękuję. Kupkum krab. Także widzicie, jak tutaj jest miło i przyjemnie. Okej. My już sobie fajnie jedziemy. Jest to jakieś sto dwadzieścia dziewięć kilometrów. Z dwie godziny jazdy. Na spokojnie. Do Ao Nang. Jednak jeszcze nie na samo miejsce. Podjechaliśmy do takiego punktu i stąd będzie busik do Ao Nang, także dwadzieścia minut jedziemy. Tak to wygląda. Szybciutkie śniadanie przed wyjazdem. Ryż, jajeczko, rybka i woda z lodem. Ja wcinam. Zobaczymy, jak ta rybka. Rybka spoko. Pikantna. To ja zajadam i jedziemy.
No to to jest mój busik. Jademy. Okej, ja wysiadam sobie wcześniej i idę sobie z buta. Już dochodzę do hotelu. Zobaczcie. O tutaj pięćdziesiąt metrów, ale patrzcie na to, w jakich pięknych okolicznościach. Coś wspaniałego. Zobaczcie. Okej, idę się meldować. Zobaczymy, czy już mogę, czy będę musiał poczekać. Jest resorcik. Zobaczymy, gdzie to trzeba się udać. Jest to dość duże, widzę. Ale przepięknie. Przepięknie, patrzcie. O, jest recepcja. Idziemy na recepcję zapytać, gdzie, czy można już i gdzie mamy pokoik. Ale chyba będzie trzeba poczekać. Dobrze, to ja już check-inka zrobiłem. Teraz idę zobaczyć, co tutaj w okolicy jest. Widzę kawka, restauracja. Tu pewnie można sobie zjeść e, śniadanie. Tu są domki. Patrzcie, pięknie. Po prostu pięknie. Jestem ciekawy, który domek to będzie mój. A na razie jeszcze jest niegotowy, więc czekam. Okej, my sobie fajnie idziemy. Bo do pokoju już jest gotowy, także godzinkę przed czasem, super. To jest to. Zobaczcie.
อยู่แล้ว
O.
ดูว่าผ่าน หรือเปล่าห้อง
No, powiem wam, jest elegancko. Łazieneczka, prysznic. Super. Super domek. Jestem, jestem w szoku. Fajnie. Akurat wiecie, trzydziestego stycznia urodziny, więc <laughs> coś lepszego.
อืมไปยัง
Okej, to dotarłem na Klong Muang Beach. Zobaczmy sobie tą plażę. No, tak to wygląda. Bardzo fajnie. Trzeba sprawdzić, jaka woda, nie? <laughs> Patrzcie. No, fajna. Fajna, ciepła woda. Można się pluskać spokojnie. Super. Kamyczków troszkę jest. Trzeba uważać. Ale ja w klapeczkach, więc okej. Jest git. <laughs> Bajka. A to, to dopiero początek. Zobaczycie, co będzie tutaj ogólnie yy, z Ao Nang się działo. <clears throat> Wycieczki na wyspy. Nie wiem, czy w jednym odcinku, czy w kilku to umieszczę. Pewnie w kilku. W każdej pewnie wyspie poświęcę odcinek, żeby to miało ręce i nogi. Tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej, nie? Dajcie znać, jeżeli byście tutaj, nie? <laughs> Okej, trzeba iść zjeść. Tutaj polecili mi restaurację. Family Restaurant. Zobaczymy. Widzę, ludzi jest dużo. Czyli może być smacznie. To się okaże za chwilę. Okej, ja już przy stoliku. Zobaczmy sobie menu. Mango salad. No, ceny mają bardzo spoko. Czy ja sobie coś wybiorę? Jest pierwszy pad thai to pad thai. Okej, ja jestem tutaj z jednym y, z punktów, co sprzedają y, właśnie wycieczki. Za, zamówiłem sobie u tej pani y, wycieczki na wyspy. Także będzie się działo tutaj w dobrych pieniążkach. Y, dostałem cenę. Y, takie karteczki podpisałem i będę y, bodajże pojutrze to będzie y, pierwszy, pierwszy trip na, na wyspy. Także nie zdradzę jeszcze na jakie, ale pewnie się domyślacie, że na te najpopularniejsze. Także yy, fajnie, fajnie. Cieszę się, że udało się po dobrych pieniążkach to załatwić. Patrzcie, wychodzę sobie z domu, a tutaj wiewióreczka. Mówię, co to mi prawie na głowę spadło. No, taka sytuacja. Mówię, idę poszukam basenu. Gdzie on jest? A on się schował tutaj.
W takich okolicznościach. Patrzcie. Czyż nie jest pięknie? No to co? Ao Nang, czyli trzeba zaliczyć night market. Jak najbardziej. Chciałem zobaczyć, co tutaj mają. Wszystko. O, może by się przydały takie buty do wody. Hmm. Nie wiem, nie wiem. Może później. Najpierw coś jeść trzeba. Patrzcie. Stoi. Okej. To idę tędy najpierw. Zobaczyć. Słupik. Normalnie kebaba można zjeść. Wszystko, co chcecie. Lody. Jellyfish. Meduzy. No, proszę. Foteczki. Foteczki lodów. Chciałem w tą bajkę tutaj zobaczyć. O, i to jest spoko. Wypisane, ponumerowane, widzisz, co chcesz zamówić, co byś zjadł. Jest okej. Coś takiego.
Yeah, I thought you said that for your takeaway. I was like, oh,
Pancake. Mango sticky rice. Idziemy po kolei zobaczyć. O, Curry, nudle. Jakieś kanapeczki. Owoce morza, ostrygi. Burgery, proszę bardzo, można zjeść. Jakby się komuś tajskie jedzenie znudziło. Kukurydza z serem. Wszystko. Sushi, rolki, o, paluszki. Tutaj. Przed aparatem. <laughs> Sorry? O, tutaj coś gra. Idę zobaczyć. O, proszę bardzo. Grillowane mięsko. Cały kurczak, czaszka. A co tutaj? Co tutaj się dzieje? Zobaczmy. Jakiś występ na żywo. Dużo ludzi. Okej, ja idę tam z drugiej strony. Gdzieś tutaj poszukać. Może jakieś koszulki, może jakiś skarpetek. No, idziemy w tą rajkę najpierw. Znaczy, oczywiście masaż, koszulki. Co byście nie chcieli, jakieś zabaweczki, bransoletki, klapeczki.
你不是想要买个吗？
Wszystko. Są czapeczki. Koszulki z Muay Thai. Słonie. O, tatuaże. Co, czego dusza zapragnie, to tutaj znajdzie. Okej, ja się zdecydowałem na ośmiornicę. Tutaj już na grillu się robi. To jest ta pierwsza z prawej strony. dziesięć minut i będę próbować, jak smakuje. <laughs> Okej, ja odebrałem swoje zamówienie. Jest moja ośmiornica. Spróbujmy. What is this? Powiem, że gumowa. Długo trzeba żuć. No i wodą yy, smakuje. Także takie sobie. Tym razem padło na naleśnika. Tu mi pani smaży fajnie. Wziąłem sobie masło orzechowe i banana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc solidnie tego masełka pani tutaj nasmarowała.
Próbuję na to bananik. Powiem wam, pachnie to super. Przesmacznie. Cyk. Zawijamy. No i gotowe. Thank you. Kop krap. Na murku normalnie. Naleśniczka. Spróbować. Bardzo dobry naleśnik. <laughs> Okej, na dzisiaj już koniec wrażeń. Wracam do hotelu. I jutro nowy dzień. Coś fajnego będzie. Także śledźcie kanał, zasubskrybujcie, zostawcie łapkę do góry, komentarz dla zasięgu i do zobaczenia jutro. Cześć.